Hejka kochani, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie, tak na szybciutko z haulem z Kontigo. Za wszystkie dźwięki z tyłu, które gdzieś tam w tle mogą się pojawiać, bardzo przepraszam, ale nie jestem sama po prostu w mieszkaniu, więc nie przedłużając, dzisiaj byłam po raz pierwszy w swoim życiu w Kontigo, aż wstyd się przyznać. I tak, zacznę może od tego, co dostałam z polecenia od jednej z widzek. Dziękuję Ci bardzo, Gosia, czyli woda różana. Potrzebowałam toniku, jak mogliście zauważyć w poprzednim filmiku, gdzie mówiłam o swoim porannej rutynie. Kończył mi się już mój poprzedni tonik, potrzebowałam czegoś nowego i ta woda różana kosztowała 15,89, tak, tutaj mam paragon jakby coś, więc będę tak sobie zerkać. Jeżeli chodzi o kolejną rzecz, to też mi się kończył żel, więc kupiłam z Bielendy żel do mycia twarzy i on kosztował 14,99. Do tego postanowiłam kupić sobie dwie maski do włosów z Elbiotica. Jeżeli znacie tę firmę, to dajcie znać, czy ona się sprawdza. One kosztowały 2,99 każda. Także tutaj dwie, o, takie maski. Dajcie znać, czy one w ogóle działają. Czy po prostu się sprawdzają. Ja Was bardzo przepraszam za mój wygląd, ale po prostu paskudna jest pogoda w Poznaniu. Wieje niemiłosiernie, strasznie zimno generalnie. A jeszcze parę dni temu było naprawdę świetnie, więc mam nadzieję, że ta pogoda się niedługo poprawi. I jeżeli chodzi o ostatnie rzeczy, które tutaj mam, to jest konturówka do ust, którą kupiłam na przecenie. Ona kosztowała mnie złotówkę. Ciekawe, czy się sprawdzi. Dajcie znać, czy znacie. To jest You're Out of Lipner? Chyba tak. Nie widzę tutaj, bo jest naklejone. Dajcie znać, czy używaliście tego, czy polecacie, jak to się sprawdza, czy w ogóle to się sprawdza, czy raczej to jest bubel do wyrzucenia. I dostałam jeszcze, jako że to zakładałam kartę, dwie próbki. Jedna to jest z Resibo i to jest rozświetlający krem do twarzy. I druga próbka to jest z Only Bio i to jest wzmacniająca odżywka do włosów. Także dajcie znać, czy znacie po prostu te firmy, czy używaliście jakichkolwiek kosmetyków z tych firm i w ogóle czy używaliście kosmetyków, które Wam teraz pokazałam. Dajcie znać, co o nich sądzicie, jakie inne kosmetyki polecacie, jeżeli chodzi o pielęgnację twarzy, o pielęgnację włosów. Bardzo chętnie będę czytać Wasze sugestie. Dajcie również znać, jeżeli podobają Wam się takie filmiki, czy chcecie więcej takich, napiszcie na dole w komentarzu.
To chyba by było na tyle, także życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się ciepło w tę naprawdę paskudną pogodę i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, naciśnijcie dzwoneczek i do zobaczenia w kolejnym. Pa!